Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o moich wrażeniach z użytkowania Apple Watch Series dziesięć po roku użytkowania. Jest to najnowszy zegarek od Apple. Minął już rok, odkąd go noszę na co dzień i dziś mogę szczerze odpowiedzieć na pytanie, czy warto wydać na niego około dwa tysiące sto złotych i czy nadal jestem zadowolony z tego wyboru. Design i wykonanie. Apple Watch dziesięć od razu wyróżnia się wyglądem, smukła obudowa, elegancki design i bardzo wytrzymały ekran. Po roku użytkowania nadal wygląda praktycznie jak nowy. Always on Display sprawia, że zegarek przypomina klasyczny czasomierz, a jednocześnie pokazuje wszystkie najważniejsze informacje bez podnoszenia ręki. Na co dzień to ogromna wygoda, powiadomienia, szybkie odpowiedzi na wiadomości, sterowanie muzyką czy odbieranie połączeń. Dzięki temu naprawdę często nie muszę wyciągać telefonu z kieszeni. To oszczędza czas i sprawia, że zegarek staje się naturalnym przedłużeniem iPhone'a. Funkcje zdrowotne i sportowe. Apple Watch dziesięć to też świetny kompan w dbaniu o zdrowie. Monitorowanie snu, pomiar tętna, saturacja, E K G – wszystko działa bez zarzutów. A pierścienie aktywności wciągają i naprawdę motywują do ruchu. Przy treningach również nie zawodzi, G P S jest precyzyjny, trybów sportowych jest mnóstwo, a jeśli ktoś pływa, biega czy jeździ na rowerze, znajdzie tu coś dla siebie. Wodoodporność. No i ważny punkt, zegarek jest wodoodporny. Po roku użytkowania w deszczu, na basenie czy podczas codziennego mycia rąk nie ma z nim absolutnie żadnego problemu. Funkcja wypompowywania wody działa świetnie, więc można go używać w każdych warunkach bez stresu. Kompatybilność z iPhone'em. Tu Apple nie ma konkurencji. Smartwatch najlepiej działa oczywiście z iPhone'em, synchronizacja jest płynna, aplikacje działają bezbłędnie, mamy Apple Pay, odblokowywanie MacBooka i dostęp do pełnego ekosystemu Apple. Bateria. Po roku nadal spokojnie wystarcza na cały dzień, a czasem nawet dłużej. Ładowanie jest szybkie, więc wystarczy wrzucić go na ładowarkę podczas porannej kawy i mamy energii na resztę dnia. Aktualna cena to około dwa tysiące sto złotych. Nie jest to mały wydatek, ale moim zdaniem to sensowna opcja. Dostajemy najnowszy zegarek od Apple, który działa re-, niezawodnie, ma wszystkie najważniejsze funkcje i świetnie sprawdza się w codziennym użytkowaniu. Podsumowując, po roku z Apple Watchem Series dziesięć mogę powiedzieć jedno. To smartwatch, który nie zamierzam zamieniać na żaden inny w najbliższym czasie. Spełnia wszystkie moje oczekiwania, jest wygodny, elegancki i wytrzymały, naprawdę ułatwia życie. Jeśli korzystacie z iPhone'a i szukacie zegarka, który najlepiej z nim współpracuje, to będzie najlepszy wybór. A teraz pytanie do Was, jak Wy zapatrujecie się na smartwatche? Macie Apple Watcha, czy może korzystacie z innych modeli? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Jeśli podobała Wam się ta recenzja, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, wtedy nie przegapicie kolejnych materiałów. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach.